Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Jak w każdy wtorek i w każdy piątek punkt o godzinie 18 wstawiam nowy filmik. Mam nadzieję, że już się do tego przyzwyczailiście. Opowiem Wam dzisiaj o tym, jak schudłam i jak wyrzeźbiłam sylwetkę, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale to, że tutaj z Wami jestem, czy na blogu, czy na Instagramie, jest zasługą tego, że przeszłam swoją taką fit przemianę. Filmik podzieliłam na trzy części. Będzie to przemiana pod względem psychicznym, treningi i dieta, ponieważ te trzy czynniki pozwoliły mi właśnie stać się fit i przejść przemianę. Zaczniemy od przemiany psychicznej. To była jedna z większych przemian, jakie musiałam przejść. To była zmiana myślenia, dlatego że możecie zaczynać milion razy, ale dopóki nie zmienicie myślenia, to będziecie tak zawsze zaczynać i zaczynać i zaczynać i ciągle od nowa. Powiem Wam, że to, co siedzi w głowie, ma ogromny wpływ. Musicie najpierw zmienić myślenie, musicie się zastanowić, czy naprawdę chcecie tej przemiany, czy potrzebujecie. Ja potrzebowałam, ja się czułam źle sama ze sobą, mimo że ludzie mi mówili, przecież nie jesteś otyła, nie potrzebujesz tej przemiany. Właśnie, jeśli znacie kogoś, kto chce przejść przemianę, nigdy nie mówcie mu, że tego nie potrzebuje, bo skoro myśli o tym, to znaczy, że gdzieś w głowie siedzi mu jakiś dyskomfort, że jednak potrzebuje zmiany swojego ciała czy swojego samopoczucia. Przede wszystkim musicie zacząć myśleć, że to nie jest zmiana tylko na ślub czy tylko na studniówkę. To ma być zmiana na zawsze. Macie zawsze czuć się dobrze, zawsze czuć się piękne i atrakcyjne, a nie tylko w jakimś jednym wyznaczonym przez Was dniu. Koniec z głodówkami, to mówię od razu. Jeśli jesteśmy już szczere, ja chcę Was też zainspirować, chcę być wobec Was szczera. Powiem Wam, że również przechodziłam taki etap w swoim życiu, że myślałam, że jeśli przegłodzę się kilka dni, no to będę szczupła akurat w sam raz na jakąś wyznaczoną imprezę, idealnie, po czym cały dzień jadłam bardzo mało, głodówka 100%, wracałam do domu, kierunek lodówka. I to był koniec, po prostu jadłam wszystko, co się dało i to jest błędne koło, nie róbcie tego, głodówki to najgorsze, co może być. Kluczową sprawą jest motywacja. Co mnie motywowało? Mnie motywowały dwie rzeczy. Ładne dziewczyny, które osiągnęły coś więcej niż ja i ludzie, którzy we mnie nie wierzyli. Ja nie jestem typem hejtera. Jeśli widzę ładną dziewczynę, która osiągnęła coś więcej niż ja, która lepiej czuje się w swoim ciele, jest bardziej pewna siebie, tak razi swoją radością i dobrą energią naokoło, to ja będę z niej czerpać, ja będę się nią inspirować, a nie stała z boku i hejtować, dlatego że jest w czymś lepsza ode mnie. Druga rzecz, wiele osób mówiło, że okej, zaczynaj i tak pewnie ci nie wyjdzie, albo śmiali się z tego, że zaczęłam zajmować się sportem, że założyłam bloga. Wydawało im się to śmieszne, dzisiaj się już tak nie śmieją, więc Nie przejmujcie się tymi ludźmi, niech oni Was napędzają. Punkt drugi to treningi. Jak ćwiczyłam? Ćwiczyłam na początku w domu, potem zapisałam się na siłownię, dlatego że treningi w domu były dla mnie już troszeczkę za słabe. Ćwiczyłam 5 razy w tygodniu, mój trening trwał mniej więcej godzinę, łączyłam trening siłowy z treningiem cardio. Absolutnie nie ma sensu katować się samym cardio na siłowni dzień w dzień. Lepiej ćwiczyć również siłowo, co ujędrni nasze ciało i sprawi, że ono będzie w lepszej kondycji, pozbędziemy się również celulitu. Macie nawet na moim kanale filmiki z moimi ulubionymi ćwiczeniami na pupę i na brzuszek, tak więc odsyłam Was do tych filmików. Przez pierwsze pół roku mojej przemiany robiłam sobie co miesiąc zdjęcie porównawcze, dlatego że czasami nie jesteśmy obiektywni wobec siebie, nie jesteśmy w stanie zauważyć wszystkich zmian, jakie zaszły na naszym ciele, a zdjęcia to pokażą. Tak więc róbcie sobie co miesiąc zdjęcie, zestawiajcie je w jakimś kolażu i porównujcie swoje efekty. Trzecim, ostatnim punktem mojej przemiany była dieta. Był to bardzo ważny czynnik. Ja miałam skłonności do jedzenia słodyczy, uwielbiałam słodycze. Możecie się dziwić, że Wam o tym wszystkim mówię, ale ja jestem po prostu szczera. Chcę Wam jakby pokazać, że każdy od czegoś zaczyna i naprawdę mogłam jeść słodycze codziennie. Powiem Wam, że to była moja największa słabość i udało mi się ją pokonać, więc nie ma rzeczy niemożliwych, tyle Wam powiem. Bardzo ważna zasada, której kiedyś nie przestrzegałam, a której się nauczyłam, to jedzenie śniadania przed wyjściem z domu. Koniecznie musicie wprowadzić to w swój rytm dzienny, że nim wyjdziecie z domu, po przebudzeniu jecie śniadanie. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą również musiałam przezwyciężyć, to picie wody. Ja nie czułam w ogóle potrzeby picia wody. Mogłam cały dzień nie pić, <laughs> wiem, że to straszne, nie wiem dlaczego tak było. Natomiast piłam bardzo mało, musiałam się przestawić i pić od 1,5 do 2 litrów wody dziennie. Jeśli chodzi o mój dzień pod względem diety, wyglądał on następująco. Rano jadłam owsiankę, potem piłam jakiś koktajl albo drugą owsiankę. Następnie dwa posiłki były takie same, były to posiłki na ciepło. Zazwyczaj było to jakieś mięso z ryżem i warzywkami albo ryba. I na koniec jadłam omleta z odżywką białkową. Jeśli chodzi o moją dietę, to właśnie suplementowałam się chociażby odżywką białkową, dlatego że dużo trenowałam, nie byłam w stanie dostarczyć wszystkich potrzebnych składników do mojego organizmu z samego pożywienia, więc musiałam sobie pomagać odżywką. To, co zmienia sport, to nie tylko sylwetka, ale również charakter i ja jestem tego żywym przykładem. Sport nauczył mnie, że nie ma nic od razu, nic nie przychodzi łatwo, trzeba się bardzo postarać. Cel zawsze wymaga czasu i wymaga ciężkiej pracy, nim przyjdą pożądane efekty. I w tym momencie jestem w stanie przykładać to, czego się nauczyłam, przechodząc swoją przemianę, Przekładać to na inne dziedziny życia. Ja teraz wiem, że jeśli podejmuję się jakiegoś celu, to muszę bardzo ciężko pracować, muszę być systematyczna i muszę wiedzieć, że to nie będzie od razu, że być może czeka mnie długa droga i mnóstwo czasu, nim osiągnę swój cel, ale go osiągnę, ciężką pracą go osiągnę i tego mnie nauczył sport. Co więcej, mam zdrowe ciało, jestem zdrowa, dobrze się czuję, mam dużo energii, mam też dużo pozytywnej energii, którą staram się roztaczać i Wam ją przekazywać tutaj i jakoś Was zachęcać i motywować, dlatego że ja po prostu dzięki temu wszystkiemu stałam się szczęśliwym człowiekiem. Jeśli ktoś powie mi, że jaka to przemiana, przecież Ty nigdy nie byłaś tak naprawdę otyła, co z tego? Moje ciało na pewno się zmieniło. Mam zarys mięśni taki, jak mi się podoba, wyglądam tak, jak mi się podoba, ale przede wszystkim jestem szczęśliwa i kochane, Wy też musicie być szczęśliwe, więc być może to jest wasz klucz do sukcesu, być może ten filmik Wam w tym pomoże. Jeśli macie jakieś do mnie pytania, piszcie koniecznie. To było wszystko, co chciałam Wam tak naprawdę w skrócie powiedzieć o mojej przemianie. My widzimy się w kolejnym filmiku. Subskrybujcie kanał, dawajcie kciuki w górę i do zobaczenia!